Cześć Wam, szykuje się dosyć ciekawy odcinek z naprawy laptopa Acer. Czy znacie tego pana?
Cyberpunk opóźniony. Dowcip taki, no.
Wysłał on właśnie do mnie tego laptopa. Jest to laptop Acer. Całkiem ładny, zadbany. I piątka dziewiątej generacji, jakiś G T X chyba szesnaście pięćdziesiąt na pokładzie. Jest to oczywiście laptop Acer Nitro. Dokładny model już Wam mówię. O, proszę bardzo. A N pięćset piętnaście pięćdziesiąt cztery. Więc całkiem ciekawy laptop. No i co się z tym laptopem stało? Już Wam nawet pokazuję. Ogólnie laptop się uruchamia, ale niestety dzieją się takie cyrki. Teraz zobaczymy, czy on się w ogóle uruchomi. Być może będzie słaba bateria. Jest taki problem, że niestety nie można załadować systemu. Zobaczcie, co tutaj się pokazuje. To nie jest jedyny problem niestety. Teraz go wyłączę. Uruchomię go jeszcze raz. Można wejść normalnie do BIOSu i zobaczcie, co się dzieje. Próba uruchomienia systemu, za każdym razem dzieje się takie coś. Teraz, tak jak Wam wcześniej wspomniałem, do BIOSu można wejść normalnie. O tak, i teraz tak, F dwa albo delete, hasełko. I jak widzicie, jest i piątka dziewięć tysięcy trzysta H. Wszystko tutaj się zgadza, tak? Dysk jest, jest pamięć RAM, a niestety dzieją się takie rzeczy, jak pokazałem Wam wcześniej. Ogólnie, co ja już zrobiłem z tym laptopem? Bo tutaj troszeczkę już pokombinowałem, co tutaj mo- mogło być nie tak. Pierwsza sprawa, pomyślałem, może coś z dyskiem. Wymiana dysku, no oczywiście nie rozwiązała tutaj problemu. Druga kwestia, uszkodzona pamięć RAM. RAM podmieniony, dalej sytuacja bez zmian. Programowanie BIOSu. Niestety również nic tutaj nie dało i tak naprawdę skończyły mi się tutaj już pomysły. Wszystko jest w porządku, napięcia, wszystko jest ok. Teraz jedna ważna sugestia. E, tutaj właśnie od zagrajnika miałem taką informację. E, wyłączył on laptopa, znaczy wyłączył. E, zamykanie systemu. Następnego dnia e, zauważył, że laptop cały czas jest uruchomiony. Niestety pracował tak całą noc, próbował się wyłączyć, ale niestety cały czas tutaj pracował i był bardzo gorący. Więc co to może oznaczać? Albo uszkodzony C P U, albo niestety uszkodzona karta graficzna. W tym wypadku podejrzewam, że będzie niestety uszkodzony C P U, ze względu na to, że w tym chyba modelu startuje normalnie laptop z zintegrowanej grafiki. Dopiero później przy uruchamianiu uruchamia się dedykowana karta graficzna, więc zacznę dzisiaj od wymiany C P U w tym laptopie. Zobaczymy, czy to pomoże. Spotkałem się może nie z takim usterką, że powiedzmy miałem takie jakby artefakty. Niestety w tym wypadku nie mogę uruchomić programu do sprawdzania pamięci V RAM.
Jest tylko tutaj U E F I. Żeby uruchomić program, muszę mieć tutaj tryb Legacy. Tego trybu tutaj nie, nie mogę uruchomić, więc zostaje tylko U E F I. Instalacja systemu, dalej ten sam błąd, czyli laptop się zawiesza, pokazuje właśnie takie artefakty. Próba zbudowania Windowsa z U S B kończy się również takim samym skutkiem. Teraz fajnie się trafiło. Miałem do naprawy laptopa bodajże H P. Jest to płyta główna z wyjętego laptopa H P Omen. Laptop niestety jest po upadku, znaczy był po upadku. Tutaj niestety system się uruchamia, ale niestety sypie blue screenami cały czas albo się po prostu zawiesza. Pierwsze podejrzenia miałem właśnie, że coś będzie z C P U, czyli połączenia między właśnie płytą a samym procesorem. W tej płycie został zrobiony już reballing. Niestety nie rozwiązało to problemu. Dalej kwestia, musiałbym tak naprawdę rwać rdzeń i pamięci, żeby zobaczyć, czy to nie, nie jest problem z grafiką, ewentualnie z samym układem P C H. Tutaj wspólnie z klientem doszliśmy do wniosku, że po prostu klient wymieni sobie płytę. Akurat płyta nie jest droga, bo kosztuje chyba osiemset do tysiąca złotych, więc całkiem dobra cena. Tak naprawdę jakbym miał jeszcze płacić za kolejny, powiedzmy, reballing tutaj C P U, czyli G P U, bądź nawet układu P C H, no ciężka ogólnie diagnoza po upadku, więc dzisiaj postaram się właśnie wlutować ten C P U do tego laptopa i będę tak naprawdę wiedział, jak tutaj załaduje się normalnie system, a powiedzmy będą te blue screeny, czyli tak jak na tej płycie, to będę wiedział, że ten procesor na pewno jest uszkodzony, tak jak również ten procesor. Wtedy po prostu zamówię podobną, powiedzmy, płytę, wylutuję C P U, wstawię do tego laptopa. Od samych procesorów niestety nie można dostać, kosztują no, spore, spore pieniądze ogólnie, żeby kupić, więc wolałbym, powiedzmy, kupić taką płytę, wylutować C P U i, i tak naprawdę tyle. W takim razie ja najpierw lecę na stację B G A, demontuję ten C P U, muszę go oczywiście zakulkować, a później zajmiemy się tym laptopem. Testowe C P U zdemontowane z płyty i oczywiście, zobaczcie, już zakulkowane. Powiem Wam tak, Na temat tych sit, po prostu to jest dramat. Tak krzywo one są wycięte, że po prostu połowę kulek to niestety trzeba układać ręcznie. Nie wiem, kto to ogólnie zrobił te sito, ale powiem Wam, no nie ma dobrego sita ogólnie do tych procesorów. Tyczy się tak, tak naprawdę szóstej, siódmej, ósmej, dziewiątej generacji. Te sita są chyba identyczne. E, nie ma takiego dobrego sita do tego procesora. Bateria odpięta i teraz pokażę Wam jeszcze jedną ciekawą rzecz. Oczywiście tak, chłodzenia wcześniej nie demontowałem. BIOSy mamy tutaj dwa. Programowane były oczywiście za pomocą tutaj klipsów. Nie wylutowałem. Zmieniane, zmieniana kość RAM. Sprawdzane oba sloty. Oczywiście wymieniony dysk. Dalej to samo. Jedna ciekawa rzecz odnośnie, zobaczcie. Widzicie? Wysunięty termopad ogólnie. To było właśnie tak oryginalnie. Tutaj raczej nikt tych termopadów nie zmieniał. Po prostu po demontażu klapy w takim stanie już był tutaj termopad. Tutaj z tego co widzę, ten termopad chyba chłodzi sekcję zasilania G P U, więc no nie wiem. Trochę kontrola jakości coś się chyba tutaj nie spisała w Acerze. Co muszę teraz zrobić? Zdemontować oczywiście płytę główną. Trochę zabawy tutaj jest. No i co? Wymienić procesor. No mam nadzieję, że to będzie ten procesor. Z taką usterką, tak jak Wam wcześniej powiedziałem, nie spotkałem się. Spotykałem się powiedzmy właśnie z blue screenami, z zawieszeniami się laptopa, no i tam no, wymiana C P U pomagała w tym wypadku. No, myślę, że prawdopodobnie uszkodzona jest tutaj, nie wiem, grafika albo jakaś część C P U. Demontuję w takim razie całość i lecimy na stację B G A, demontujemy, mam nadzieję, uszkodzony C P U.
Płyta już jest w obudowie. Mam nadzieję, że chociaż kółeczko Windowsa się tutaj pojawi. Tam blue screeny mogą się sypać, to nieważne. Tak jak Wam wcześniej wspomniałem, ten procesor prawdopodobnie jest uszkodzony. Bateria nie jest wpięta, oczywiście podpinam zasilacz. Bateria R T C była wypięta, więc zobaczymy, ile będzie tutaj restartów. Ogólnie tu jest i piątka dziewiątej generacji, więc trochę tych restartów może tutaj być, jak to procesor Intela. No dawaj, dawaj. Ważne, żeby chociaż teraz obraz pokazał, nie? Czy w ogóle procesor dobrze tutaj siadł. Chociaż z tego, co widziałem na filmie, było ok. Wentylatory na tą chwilę się obracają. Podświetlenie tutaj co chwilę. O, teraz na przykład jest restart właśnie. Znowu jest podświetlenie klawiatury. Dysk jest tutaj już wsadzony z zagrajnika, więc zobaczymy, czy tutaj się pojawi cokolwiek. No masakra, to jest czekanie najgorsze. Nie lubię tych momentów. Szczególnie właśnie po wlucie jakiegoś układu B G A. O dobra, jest logo i... Dobra, jest już, <laughs> zobaczcie. Kółeczko się pokazało. Wcześniej w ogóle nie było kółeczka, tylko od razu te artefakty. Będzie dalej automatyczna naprawa. Jest. Jest blue screen. Taka właśnie sytuacja była na tym procesorze, co go wlutowałem. Tam czasami system potrafił się uruchomić normalnie, a czasem niestety przy, e, ładowaniu systemu właśnie takie blue screeny. E, podepnę teraz pendrive'a. Podejrzewam, że i tak pewnie blue screen się pojawi. No ale dobra. Tak, teraz przynajmniej widzi pendrive'a. Też będzie blue screen od razu. Dobra, ładuję, ładuję. Mieli kółeczko. Kurde. Jest ok. Powiem wam, jest w porządku. To, że system akurat się nie uruchamia, to, to nie problem. Zaraz sprawdzę jeszcze na swoim dysku testowym, czy będzie tak samo się zachowywał. Dobra, mój dysk jest. Tutaj zobaczcie, jest dysk zagrajnika.
Dobra, jest kółeczko i, i się zawiesił. Dobra, czyli sytuacja jest identyczna. Znaczy mnie to trochę cieszy, bo o to tutaj mniej więcej <laughs> chodziło. Jeszcze raz go spróbuję uruchomić. Dobra, nie ma co sensu, bo to będzie automatyczna naprawa. Znowu będzie mielił, pewnie się zawiesi. Nie, teraz przeszedł dalej, dobra. Ale dobra, te, to mniej więcej tu będzie się robiło. Co teraz? O, już się zawiesił. Teraz co muszę tutaj zrobić? No oczywiście muszę zamówić, tak jak wspomniałem na samym początku, niestety drugą płytę główną. No liczyłem się z tym w sumie, że niestety <laughs> będę musiał zamówić tutaj kolejną płytę główną, ze względu na to, że tak jak podejrzewałem w tamtej płycie, no faktycznie jest uszkodzony jednak C P U. Tutaj klient od H P K, którego również pozdrawiam, ma teraz pewność, że był uszkodzony procesor. Tutaj procesor zagrajnika również jest trup. Zamawiam w takim razie płytę. No i co? <laughs> Czeka mnie z powrotem demontaż C P U, kulkowanie. Nowy C P U już jest w laptopie Zagrajnika. Przechodzi tutaj testy programem Intel Diagnostic Tool. Nagrywam to dla Was czternastego grudnia. Jest to oczywiście również data premiery next-genowej aktualizacji do Wiedźmina trzy. Pobrałem sobie Wiedźmina, również aktualizację i powiem Wam, robi to nawet wrażenie, różnica jest zauważalna. Co prawda jest tutaj tylko G T X szesnaście pięćdziesiąt, ale daje radę. Co prawda nie wyświetla mi się tutaj liczba klatek na sekundę. Oczywiście tam na Steamie jest uruchomiona funkcja, ale nie wiem. Nie chce mi się to wyświetlić, więc teraz to nieważne. Eee, może jakaś misja albo jakieś kurcze, kurcze potworki by się zabiło. Zaraz może coś znajdę. Ale zobaczcie, jak to fajnie wygląda. No. Jest różnica. Piszcie w komentarzach właśnie, czy też pobraliście sobie już tą aktualizację. Dobra, tutaj coś idzie. Może będą mieli jakieś, jakąś dla mnie misję, albo i nawet nie. Ogólnie wiecie co? Pomyślałem sobie nad jedną ciekawą, e, rzeczą. Co myślicie nad takimi live'ami? Powiedzmy, robię sobie tutaj live'y z, z testowania sprzętu, który naprawiłem. Typu na przykład mam tutaj laptopa, streamuję sobie powiedzmy obraz z gry, odpowiadam na wasze pytania. Nie wiem, piszcie właśnie w komentarzach, co o tym sądzicie, bo na tą chwilę po prostu te live'y z napraw, no nie jestem w stanie ogarnąć tego bez drugiej kamery, no ciężko ogólnie byłoby to nagrywać. Mam tutaj tylko powiedzmy jedną kamerę i ujęcia tylko z blatu.
A tak sobie ostatnio pomyślałem właśnie takie, takie luźne live'y, gdzie testuję powiedzmy jakiegoś laptopa, testuję kartę graficzną. Szczególnie właśnie tyczy się to bardziej kart graficznych. Więc jeżeli jesteście za, piszcie to w komentarzach. Jakoś tam zobaczymy, co, co z tego się uda zrobić. Kolejny naprawiony laptop. Powiem Wam, tym razem była to dosyć skomplikowana naprawa. Pomyślicie pewnie, że jak to? Montaż C P U no nie jest jakiś tam trudny. No może i nie jest trudny. Kwestia samej diagnozy. Aby zdiagnozować uszkodzenie tutaj C P U, musiałem tak naprawdę zdemontować C P U, zamontować drugi układ i dopiero wtedy miałem pewność, że ten procesor jest uszkodzony. Później oczywiście zakupiłem nową płytę główną, z której przeszczepiłem sprawny procesor. Poprzedni procesor oczywiście byłem świadomy, że montuję uszkodzony, ale chodziło kwe-, chodziło głównie o sprawdzenie, czy laptop będzie bootował samego powiedzmy pendrive'a, bądź czy będzie próbował uruchomić sam system. Tutaj w tym laptopie na samym początku, czyli laptopie Zagrajnika i tym procesorze w ogóle nie było możliwości bootowania żadnego systemu. Czy to z U S B, czy to właśnie z dysku. Od razu, tak jak widzieliście na samym początku, dziwne artefakty. Było można wejść oczywiście tylko do BIOSu i tutaj nic więcej. Wy-, wymiana C P U rozwiązała tutaj problem. Laptop działa nawet fajnie. Co prawda nie jest głośny podczas grania, ale temperaturki też nie są jakieś tam wysokie, jak na laptop. Więc no tutaj fajna, fajna naprawa. Dzięki, dzięki ogólnie Zagrajnik, że tutaj miałem możliwość naprawy tego laptopa, bo no byłem ogólnie ciekawy, co jest usterką tutaj tego laptopa, więc e, pozdrawiam Cię jeszcze raz. My widzimy się pewnie niebawem w następnym filmie. Zobaczymy, co tam będzie ciekawego. Jeżeli macie jakieś uszkodzone sprzęty, piszcie do mnie na maila, w opisie macie tam na kontakt do mnie. Subskrybujcie kanał, piszcie w komentarzach, co ogólnie myślicie na temat tego laptopa, tej naprawy. I pamiętajcie jeszcze raz, tak jak Wam wspomniałem podczas testowania tego laptopa, piszcie w komentarzach, co myślicie właśnie nad live'ami z testów sprzętu. Dobra, widzimy się niebawem. Na razie, hej.